Hej, yo, cześć i czołem, z tej strony Aion Man i wracamy do Minecrafta. Ściągnąłem sobie nowego Minecrafta. To jest ten taki... <laughs> Ten taki... <coughs> Ten z oficjalnej strony, co... No nie wiem, o chyba to jest ten oryginalny, tak mówią. I tak. Gramy, gramy, gramy. Jeśli, jeśli nam się poszczęści, załodu. Ale nam się poszczęściło. I dobrze, i skończyliśmy w tej wiosce. Tyle co zrobiłem, to przeszłem stamtąd, stąd, no z, z tego, tej, tej kowala, to tam. Od tamtego momentu. No i myślę, że tak, możemy to zrobić. Łatwa. Bierzemy miecz, kill off. Jakie odgłosy z gry, nie wiem, czy słyszycie. Segreguj, dobra. I dzisiaj pójdziemy... Nie wiem, czy będzie widać. Powinno stąd widać. Zaraz. Zaraz powinno być widać. Zaraz powinno być mi widać. Ja nie... O, tam też właśnie pójdziemy. Tam też. Tam najpierw. Ale później to sądzę... Ładuje się to... O nie. A! Nic. O kurna. Szlam. O no, tak jak myślę. Aż to kurwa. Lagi, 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 lagi. Ja nie mogę. Myślałem, że lagi to mogą być na serwerach tylko. Aż tu. Ja cię kurwa dojebię. A nic nie mogę. O cholera, mały koń. Balon też. O, tam będę balon będziemy musieli iść powolny. Ale nie patrzcie, mały konik. Już nie takie słodkie, kurwa. No nie, nie wiem, czy widać, albo jeszcze oddalę może ustawienia graficzne. Nie, no nie będę już gubił, bo mi się tylko miecz marnuje. A co to tam jest? Co to jest? To zwierzę? Chyba dzik. Tak, dzik. Tam już się na nas rzuci, jak go zaatakujemy. Ała! O, moja noga, ale się rzucił.
Zmniejszymy, bo już mamy lagi. No wiem tyle, że tam jest, y, tam jest, tam jest, tam jest, co tam jest? Wiem tyle, że tam jest y, boss ognia. Bo miałem na maksymalnie oddalony i widziałem. Ale kurwa. Co dzisiaj będziemy robić? O, pozabijamy sobie kilka zwierzątek. To jest na pewno co zrobimy. Rafturkę. O, będzie walka o przetrwanie. Lew kontra człowiek. A, patrzcie, gadali, gadali i się zdecydowali na mnie rzucić jednak. Co jest z tym lwem? Stali koło siebie? Wiedzieli, że umrą. Chodź tu, chodź tu. O, rzucił się na mnie. Ciekawe, czy pszczoła też będzie taka odważna. O. Ale nie no, bez przesady trochę można oddalić. No trochę było, ale dobra. Może trochę lagi będą tylko. Jaszczur. No to dzisiaj zdobywamy pożywienie i takie tam. No może jeszcze tu coś będzie, zejdziemy. Ach. Mm, mm, wejście w dół. Podejrzana nuta. Czy już mam się bać? Dzisiaj godzina dwudziesta, live, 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 live. O. Miecz jest. A, Strongcrafta i się... Jezu, to jest to Strongcrafta, ja tak idę, patrzę, co to jest, się przestraszyłem. To nawet taka rzecz, co nic ci nie zrobi, możesz się jej wystraszyć. O, Fire Shard, takie, no, mówiłem. O kurwa, Enderman. O, nie, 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 cztery ser, nie, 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 idę, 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 nara, nara, nara. Mysz nas goni, ale to też nie. Nie, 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 ja czu-, ko-, ludzie, nie, nie, nie ma mowy, wychodzimy bez gadania. Mysz to wszędzie wejdzie. Bo ona to i po ścianach taki parokurwali to.
Oj. O! Te drzewa tu są. Ładny biom. Ładny biom się bardzo wygenerował. Są grzyby, więc je pozbieramy. Będą zupki chińskie. Żeby był jeszcze ten drugi rodzaj grzybów, to rozumiem. Exp. A, są i muchomary, proszę. Lawa. Jakiś potwór na tym. Tam. A właśnie, to jest też strona, tak. O, o. Enderman. Nie wiem, czy tam iść. A nie, szczur, a nie, bo myślałem. A to. Zaraz go zabijemy. Zobaczę tylko, co to jest ten, po co za pos... A wiem, to jest ten właśnie z tego, tego. Niezniszczalne. Jeden szczur. Kurwa, się przestraszyłem. Krokodyl. O, i te są. Musimy, bo z niego ta skóra zdropi. Oj, o, a, nie, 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 no nie, no. sześćset metrów, a już tak było fajnie. Co jest? Trzeba iść szybko, nie. To było tam. To też jest ładny biom, nie zauważyłem go. Już bagno pamiętamy z poprzedniego odcinka. Nasze miejsce śmierci. No, nic nie ma takiego. A to co, jakiś niedojek? To drzewo.
Musimy tam biec. Aż kurwa. Aż tak daleko nie skaczę, że mam aż tam doskoczyć. No tak, zaraz tam pójdziemy jeszcze. No tak, zapomniał. Pa, pauza. Dobrze, już wróciliśmy po pauzie. Szukaj mnie. Dobra, nie będę śpiewał. Kwietnia niestety nie będzie na live'ie. Niestety, niestety. A jak to możliwe, że one są nad wodą? Jak one w wodzie się spawnują. O, co tam się tak świeci? Przyciągło mą uwagę. O, tak, zajebiście. Przyciągło mą uwagę, teraz coś tam słyszę. Ta, no kurwa, zajebiście po prostu. Żebym mnie zabił. Tam. Ej, no co jest? Poziom wody się obniżył, czy co? Hmm. Przyjazne? A! Nie, nie przyjazne. Won, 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 won. Umrę, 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 umrę. Jest, przeżyłem. Nie, nie, nie! Jest, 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 jest! Kaczka, kaczka zabójca. Jezu, to jest wszystko niebezpieczne takie. Się boję się tu przebywać. Jeszcze, że mnie żółw zaatakował. I ale fart, serduszko. I lepiej jak będzie, jak pójdę, bo noc się robi. Kurna, ja tu skrzyni szukam, a tu jakiś turtle limit. To muszę nawet szybko iść. Jeszcze kaczka. Battle Tower. No i to bardzo szybko, wręcz muszę zapier... że tak to przypadalać. Wężyk, ale przyjazny. Jezu, to wszystko jest niebezpieczne. Tu nie ma... Jezu, już się zespawniły pierwsze potwory. Jebane skorpiony.
Nie! A! Muszę dojść. Dam radę. Co? No to nie tam na pewno. O, bezpieczny dom. To ja bym zrobił bez tego domu. Dlatego się opłaca robić domy w Minecrafcie. <laughs> Dobra jest. O, chwila, chwila, chwila. Muszę lampkę zapalić. Już ciemno. Dobrze. <coughs> Oj, przepraszam bardzo. To wszystkie trzy tak szybko zjadłem. O cholera. Dobra. Dobra, a teraz musimy zrobić wyjście na górę. Okej, już wróciliśmy. W ogóle mi się wszystko zacięło i całkiem, ale dobra. Słyszę pająki, to jest niepokojące. I obawiając się o swoje życie, sądzę, że nie wejdę stąd. Walnę sobie jeszcze to. Dlatego zrobię ten oto piecyk i rozwalę to oto coś. Skorpiony, a one się wspinają. No to będzie niezła jadka.
Respawnuj mnie. Już. To teraz przypalaj, nie, to się nie da, to się nie da. To się nie da, to przypalaj mi co mam, co najwięcej jedzenia. I dwie ryby. O Jezu, ale jestem... No już się respawnuję, dobra. Ej, no mam, słyszę takie... O cholera, mój brat. Mój brat, jo bracie! O! <laughs> Mój miły braciszek. Wypadł. A. Jezu, tylko że... Jak on mnie? Bracie, gdzie jesteś? Jezu, każdego tu. Ile ich jest? No to jest moja farma, no tak. O kurwa. O kurwa, o kurwa. A, a, patrzy się na mnie. Co to jest? Jo, brat. Ja się nie poddam, będę walczył do końca. A tu mnie jeb creeper. Spierdala. Ona nosi na swoim łożu dzieci. Ja nie mogę, ale to fajnie wygląda. A! A! Nie, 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 nie. Jezu!
Jeju, już prawie spadł. A tam są ci villagerzy i oni się obawiają o swoje życie. Gdzie jest ten szczur? Dajcie mi go. Haha. A, nie, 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 co wy robicie? Już jest troszkę bezpieczniej. Do mnie chce wejść. Ja ci dam. Teraz te małe będą chciały do mnie wejść. Chociaż może są miłe. Jezu! Bak. No to można do pięciu. Jezu, że ja żebym nawet tego nie widział. Jezu, dobry są. Jezu. Pierwsza noc oraz świat skorpionów. No dobra. O, mój brat. Creeper. Mógłbym go zabić. Zetnij mnie. O! To był strzał ostrzegawczy. Dobrze, zrobimy jeszcze to i sądzę, że będziemy kończyć już ten nasz dzisiejszy odcinek. Nie. O cholera jasna. Kurwa.
Najgorszy sen, jaki może być. Nie, no czujecie, mamy do czynienia z wilkołakiem. Następny odcinek się fajnie zapowiada. No to tyle. Jeszcze tylko tutaj. No. System szybki, szybkiego dochodzenia zrobiony. Więc zapraszam do oglądania kolejnych odcinków, subskrybowania, komentowania pozytywnie i jeszcze coś. Jakby, no, mam prośbę, tylko sobie przypomniał, przypomniał, przypomniał. Nie, to chyba tyle. No. Jeszcze coś? Nie. Nic. Na razie trzymajcie się. Nara.